No i wtedy oczywiście ma miejsce to wydarzenie, którego w ogóle nikt nie przewidział, nikt nie wpadł na to, że coś takiego się może wydarzyć, to znaczy w sześćset dwudziestym drugim roku rozpoczyna się era islamu, pojawia się zupełnie nowa siła i ta nowa siła, i to jest już to, co widzimy tutaj na tej mapie, ta nowa siła nagle opanowuje znaczną część właśnie tego ówczesnego świata, to znaczy cała Afryka, Bizantyjczycy popełnili tyle błędów, jeśli chodzi o politykę egipską, że zdaje się, że chrześcijanie w Egipcie witali muzułmanów prawie że jak wyzwolicieli, z uwagi na konflikt, który był między chrześcijańskim Egiptem a rządzącym nim wcześniej chrześcijańskimi cesarzami Bizancjum, a więc bo całe, tak, bo to wszystko, co tu jest, o to wszystko, jeszcze chwilę temu było bizantyjskie, ale właśnie to są tereny, które arabski podbój najwcześniej zajął, a więc cała bizantyjska, bizantyjska Syro-Palestyna, Egipt i właśnie tutaj kawałek Afryki, państwo, państwo Wandalów błyskawicznie podbite, Królestwo Wizygotów błyskawicznie podbite, tu są Pireneje, tak i na Pirenejach ten podbój się zatrzymuje w Europie, a tu na wschodzie ogromne Imperium Perskie i jeszcze kawałek, prawda, dzisiejszego mniej więcej Pakistanu, też błyskawicznie, tak znaczy to było zupełnie było zdumiewające, to się zdarza w historii, ale to jest zawsze zdumiewające, że nagle po prostu te stare, wielkie imperia perskie upadło całkowicie pod najazdem e, muzułmańskim, a Bizanty, z bizantyjskiego została połowa, tak? To znaczy, zobaczcie, Bizancjum, Imperium Bizantyjskie zostaje okrojone.
Skąd oni się, skąd oni się nagle wzięli tacy silni?
Oni tam byli zawsze, wiesz co, oni chyba, znaczy oni byli właśnie chyba silni słabością tych imperiów.
No, no właśnie, no ale byli.
To znowu będzie za, za dwa tygodnie dokładniej, tak?
No tak.
Ale nie, nie, ale chodzi o to, że w jakimś sensie, my oczywiście tego do końca nie wiemy, zwłaszcza że tak naprawdę wbrew pozorom wcale nie ma dobrych źródeł do tych pierwszych wieków podboju arabskiego, ale wiele wskazuje na to, że jakby właśnie ten moment, w którym się ten podbój zaczyna, to jest moment, w którym, no tak, Bizancjum to się ewidentnie właśnie wyczerpało, tak? To znaczy Bizancjum chwilę wcześniej prowadziło wielką wojnę właśnie o odzyskanie Zachodu, odzyskało tam trochę ziemi, ale ta wojna była bardzo kosztowna, oznaczała bardzo wysokie podatki, przyniosła ze sobą gigantyczną zarazę, która jeszcze, bo jeszcze w siódmym wieku mamy zarazę, która przeryła pół Europy Zachodniej. I przede wszystkim, jak mówię, bardzo istotna kwestia właśnie potwornie uciążliwa polityka fiskalna i nietolerancja religijna, tak? To znaczy Bizancjum było rozdzierane, tam było ileś różnych odmian jakby chrześcijaństwa i no właśnie na przykład tak się złożyło, że w Egipcie dominowała ta, której cesarze bizantyjscy nie akceptowali, tak? I to jest, i tutaj jakby naprawdę widać, że w pewnym sensie nie bardzo było komu bronić, tak, te, te, tych ziem.
przed najeźdźcami, bo w zasadzie, no właśnie, ludność Egiptu, znaczy to jak błyskawicznie Egipt, który był hiperchrześcijański w piątym wieku naszej ery, jak błyskawicznie on się stał muzułmański, naprawdę chyba świadczy o tym, że tam po prostu była jakaś pewnego rodzaju gotowość, tak, do, do, do zmiany, takiej do, do, dosyć daleko idącej. Z Persją to jest trochę bardziej skomplikowane, bo nie, nie, nie wyglądało na to, że Imperium Perskie miało chwilę wcześniej znakomitego władcę i skądinąd zresztą, to też jest charakterystyczne, to znaczy przecież ten podbój muzułmański nie zrobił temu Imperium Perskiemu tak naprawdę krzywdy. Dla świata islamu Persja w średniowieczu będzie w zasadzie taką skarbnicą cywilizacji, tak? To znaczy ci Arabowie z Półwyspu Arabskiego, oni naprawdę, znowu o tym też będzie właśnie za chwilę, oni naprawdę dostali w swoje ręce z jednej strony to greckie dziedzictwo cywilizacji grecko-rzymskiej, jakby via Egipt przede wszystkim, a z drugiej strony jakby przejęli właśnie Imperium Perskie, o którym też opowiadałam części z Was przy różnych okazjach, z jego wspaniałym systemem irygacyjnym, ale też z jego wspaniałym systemem podatkowym, ale też z jego niezwykle sprawną biurokracją. I za sto lat tak naprawdę zobaczymy ludzi perskiego pochodzenia na najwyższych stanowiskach w tym świecie islamu. Tak? A język perski będzie właściwie drugim po języku arabskim językiem kultury muzułmańskiej.
Że ludzie się ożenili tak.
No więc tak, więc to też jest tak, że, te, że podbój może oznaczać bardzo różne rzeczy, tak? I są takie podboje, jak dojdziemy znowu do Mongołów, to to też jest taki w gruncie rzeczy fenomen, tak? Bo Mongołowie właściwie też dokonali, jakby znikąd się wzięli i nagle po prostu pół świata znalazło się w ich rękach. No i tamten podbój był nieco bardziej dwuznaczny, bo szacuje się, że osiemdziesiąt procent ludności Azji Centralnej wyginęło w tym podboju, tak, mongolskim. Chociaż też było tak, że on był, jeśli chodzi o kulturę, niesłychanie, niesłychanie w gruncie rzeczy taką okazją do wymiany kulturowej. Natomiast ten podbój rzeczywiście jest taki, że jakby ci muzułmanie przejmują pewne dziedzictwo, no właśnie dokonują ewidentnie jakiejś takiej wymiany, przynajmniej częściowej znowu wymiany elity, ale też ich nie jest na tyle dużo przecież, żeby oni, żeby sami Arabowie z Półwyspu Arabskiego rzeczywiście opanowali ten ogromny teren, gdyby nie było tak, że ewidentnie tam po prostu miejscowe elity z nimi zaczynają współpracować bardzo szybko i robić w związku z tym też oczywiście kariery swoje. No właśnie. I teraz, żeby już dojść do, tak powiem, clou dzisiejszego programu. Zaczyna, jesteśmy już właśnie w tym momencie, kiedy nam się zaczyna zaczynać naprawdę średniowiecze europejskie. I pierwsza rzecz niezwykle ważna, w stosunku do świata grecko-rzymskiego zachodnia Europa, Europa średniowieczna jest przesunięta na północ przede wszystkim, jest odsunięta od Morza Śródziemnego. Oczywiście Morze Śródziemne nadal pozostanie i średniowieczu ono w zasadzie będzie takim najważniejszym morzem, tak? I rzeczywiście Italia, południowa Francja to są też regiony, które będą cywilizacyjnie i kulturowo trochę gdzie indziej w średniowieczu, niż na przykład północna Francja czy y, kraje niemieckie. Zaraz zobaczę, czy mam jakąś lepszą mapę, bo teraz właściwie należałoby się właśnie przesunąć na jakąś inną mapę. No, proszę bardzo. Bardzo piękna mapa, bo to jest cała półkula wschodnia około tysięcznego roku naszej ery, tak? A więc Morze Śródziemne oczywiście w średniowieczu będzie niezwykle znowu ważne, nadal ważnym, takim handlowym i komunikacyjnym szlakiem i właśnie ta południe Europy będzie się różniło cywilizacyjnie od północy Europy. Natomiast jakby te tereny, które wcześniej były no właśnie jakby po prostu lasem, tak? Teraz zaczną się stawać ważnymi znowu kulturowo-cywilizacyjnie obszarami tej Europy. Zobaczmy, czy mi się uda taka sztuczka, żeby tu zrobić. O. I o. Widać teraz? Tak? E, przede wszystkim z państwa Franków wydzieli się to coś, co potem się stanie Francją e, i to coś, co się potem stanie, trudno powiedzieć czym, Rzeszą Niemiecką albo Świętym Cesarstwem Rzymskim Narodu Niemieckiego, ale to jest nazwa szesnastowieczna dopiero tak naprawdę. E, plus, no właśnie, e, w dziesiątym wieku, ósmym, dziesiątym wieku chrześcijaństwo zacznie docierać do już takich bardzo odległych obszarów słowiańszczyzny. Plus Skandynawia jakby stanie się teraz właśnie częścią tak, tej nowej Europy, aż po Islandię w gruncie rzeczy, plus Wyspy Brytyjskie nabiorą jakby nowego znaczenia, tak? Także jeżeli świat starożytny to był jakby przede wszystkim tutaj, tak? Ten świat starożytnego Rzymu był przede wszystkim tutaj, no to teraz ta Europa średniowieczna, jak mówię, jest wyraźnie przesunięta na północ, tak? I w jakimś sensie można powiedzieć, że jej centrum stanowią właśnie raczej te dwa kraje, tak? Czyli to, co nazywamy Francją, to, co nazywamy dzisiaj Niemcami, to jest jakieś takie sedno tej Europy, chociaż oczywiście, tak jak mówię, te kraje południa pozostają bardzo ważne. Oczywiście istnieje wielki spór w doktrynie, czy najazd arabski oznacza, że ten świat śródziemnomorski zostaje jakby przecięty na pół, tak? To znaczy, że jeżeli on był kiedyś jedną całością, to teraz w momencie, kiedy tu jest świat islamu, tu jest Bizancjum, a tu jest Europa łacińska, czy to jest jakby nadal jeden świat, to Morze Śródziemne. No i tutaj właśnie wszystko zależy od punktu widzenia, tak? Tak, ten wykład o Morzu Śródziemnym będzie właśnie też między innymi o tym. Natomiast no niewątpliwie zupełnie inne już są relacje, tak powiedzmy właśnie między Afryką a Italią niż były w czasach rzymskich i zupełnie inne są właśnie relacje między na przykład Italią a właśnie powiedzmy tą częścią Europy, tak jakby Już gdzie indziej się dzieje polityka, gdzie indziej się dzieje wymiana kulturowa, też kogo innego się definiuje jako nas, tak? Ponieważ rzeczywiście ta Europa średniowieczna, ta Europa zachodnia, ona się jakoś bardzo wcześnie zaczyna autodefiniować jako pewna całość, jako właśnie pewna całość chrześcijańska, podlegająca papieżowi, odwołująca się do tradycji Cesarstwa Rzymskiego, posługująca się łaciną, tak? Ona ma jakąś, ona ma jakiś rodzaj wspólnej tożsamości, dosyć wyraźnie określony. Roman Empire to jest oczywiście Imperium Bizantyjskie, bo ono samo siebie z kolei nazywało Imperium Rzymskim. No i właśnie jego, ono ma bardzo skomplikowane relacje tak naprawdę właśnie z tą resztą Europy. Jego wpływy bardzo wyraźnie się idą tutaj, tak, tą drogą. Tu jest zresztą tak zwany słynny szlak handlowy od Waregów do Greków, czyli ze Skandynawii, od Wikingów do właśnie Bizancjum. Natomiast właśnie już jakby ta część Europy to jest właśnie ta część Europy, która będzie tak pomiędzy, tak, tym, tą, tym, tą cywilizacją idącą stąd, a tą cywilizacją idącą stąd, tak? O tym z kolei jest, trochę o tym z kolei jest niesamowita słowiańszczyzna Marii Janion i w związku z tym też ten wykład, który będzie temu poświęcony. No a tutaj właśnie, tak jak mówię, świat islamu plus jeszcze różne inne światy, które się też pojawią przy okazji, świat islamu, który ma swoje własne wewnętrzne problemy, bo jak widać już nawet na tych mapach, to co było pierwotnie jednym kalifatem, tak, czyli jakby jednym bytem politycznym, podzieliło się bardzo szybko i oprócz tego, że muzułmanie od czasu do czasu wchodzili w różne konflikty mniej lub bardziej poważne z chrześcijanami, no to też przede wszystkim wchodzili w różne konflikty między sobą, tak, bo te poszczególne części tego świata muzułmańskiego też często ze sobą nawzajem walczyły.
Fatymid kalifat.
Kalifat Fatymidów, kalifat Umayyadów, kalifat Abbasydów, to nie będę chyba bardzo szczegółowo, jakby, ale oczywiście spróbujemy jakoś to zmapować.
Jakieś rody były? Rody arabskie?
To były, to, to, to za dwa tygodnie dokładnie, ale tak, to były częściowo to były rody, częściowo tak. To, nie, to, to jest skomplikowane, w związku z tym, że w ogóle zasada dziedziczenia władzy jest skomplikowana, ale bo to były też przy okazji jeszcze często właśnie e, jakby te poszczególne kalifaty też wyznawały różne odmiany islamu na przykład bardzo często w różnych okresach. No i teraz uwaga. Ta, jakby ta, ta, oczywiście ta zachodnia Europa z tą swoją łaciną, ona jest świadoma tego, że jej średniowieczna cywilizacja jest w jakimś sensie budowana na resztkach cywilizacji starożytnego Rzymu. Średniowiecze nawiązywało do starożytnego Rzymu, no chociażby właśnie w tym, że Jakby cały czas najważniejszym tytułem władcy średniowiecznego był tytuł cesarski, a cesarzem na zachodzie można było zostać tylko w Rzymie, to znaczy trzeba było pojechać do miasta Rzymu, tak? To był jeden z warunków, bez których w ogóle nie można było, nie było mowy o koronacji cesarskiej. Bardzo wielu jakby różnych swoich kulturowych zachowaniach to średniowiecze szuka jakiegoś takiego związku z tą starożytnością rzymską i jakby odczuwa pewnego rodzaju swoje, swój, swój brak, tak? Swój brak dostępu do niektórych książek, swój brak dostępu do, do pewnej wiedzy, do pewnej cywilizacji, która ją poprzedziła. Ale, ale, swoją słabość, ale ten problem zacznie być naprawdę palący gdzieś tak między piętnastym a szesnastym wiekiem, kiedy pokolenia uczonych, tak zwanych humanistów, bardzo już świadomie, z premedytacją zajmą się właśnie takim poszukiwaniem i odzyskiwaniem literatury przede wszystkim starożytnej, ale też zajmą, zajmą się architekturą, zajmą się właśnie zajmą się tworzeniem w sztuce stylów nawiązujących wprost do starożytności.